No szybciej. No halo, kotek.
No Loriu.
Gdzie Franio?
No już bił, patrz, jest.
Cześć, Franio.
Y, Halo, słychać mnie? Cześć, cześć, siema, siema Dawid.
Mam pytanie, Franio, dlaczego jak byłem u ciebie z chłopakami i pukałem drzwi, dzwoniłem dzwo- ten dzwonkiem i, i pukałem ci do drzwi na chama, to nie otworzyliśmy nawet drzwi?
No musiało mnie nie być w takim razie w domu, no przecież bym ci otworzył.
Byłeś, bo domofon odebrałeś, odebrałeś domofon.
No jak odebrałem domofon? Niemożliwe.
Odebrałeś domofon, jak, jak schodziliśmy na dół, na dole domofon był, to chłopaki te do ciebie dzwonili kilka razy i odebrałeś domofon, ja mówię, halo, halo, Franio, gdzie się krzyczę, wołam cię, byś mi otworzył drzwi, a, a oni powiedzieli, Franio macie w dupie, bo nawet ci drzwi nie chce otworzyć.
It's your mother. Pick it up. It's mommy on the phone. Pick it up. Don't hide from me. You can't hide. It's your mother. Don't think you can run away. I know where you are.
Dobra, powiem ci prawdę, Dawid.
Pick it up.
No.
Y, Słuchaj, to była taka sytuacja.
I'm gonna find you sooner or later.
Dobra, no ale.
Pick it up.
Y, y, kurde, no bo wstyd mi było, y, no bo ja mam dziewczynę, nie?
It's your mother. It's mommy on the phone. Pick it up. You can't hide.
No.
It's your mother.
No i akurat wbijaliście podczas gdy, no, no
I know where you are. Pick it
Franio, pięć
uprawialiśmy seks po prostu, nie?
No.
złotych. Wejdź na mojego live'a na Kiku i napisz na czacie, obgadamy warunki i pieniądze za wspólnego live'a.
Więc sorry, że ci nie otworzyłem, nie? No teraz bym ci otworzył.
Dziękuję za pięć złotych, dziękuję za pięć złotych. Donajcie, dziękuję za kolejne drugie pięć złotych dostałem. Z całego serduszka dziękuję za wszystkie donate, jakie dzisiaj dostałem. Bardzo wam, widzowie, z całego serduszka naprawdę dziękuję za te wszystkie donate, jakie dzisiaj wysłaliście na moim live'ie. Za to wam dziękuję pan Ryszard, mój tata i sławny youtuber Dawid Jasper. Dziękujemy wam, dziękujemy wam z całego serduszka, widzowie. Serduszko dla widzów, serduszko dla widzów.
Ej,
Proszę, serduszko dla widzów. Serduszko dla widzów.
super. Da Dawid, yy, czy ty nie chciałbyś zrobić yy, wspólnego live'a nagrać?
No. No chcę, no uladź mi to załatwić, mieliście mi to załatwić.
No właśnie, i słuchaj, yy, na przykład jakby to było już w ten weekend, to dałoby radę, myślisz?
No, dałby radę, dałby radę.
Yy, bo ty mieszkasz w Pabianicach, tak?
Tak, tak, tak.
To co ty byś powiedział na to, na przykład, yy, no nie wiem, czy sobotę, czy niedzielę byśmy to jeszcze ustalili.
No.
Yy, ja, by- ja bym po, po ciebie po prostu, wiesz, podjechał autem. Yy, Ty możesz normalnie autem jeździć i tak dalej, nie ma żadnego problemu.
No. Nie mam, nie mam.
Dobra, i na przykład... Po...
Franio, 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 wysłałem ci zaproszenie, wysłałem ci zaproszenie, wysłałem ci zaproszenie na Discorda.
No.
Robert Burneika w czerwonej koszulce.
Dobra, dobra, a ja ci już wcześniej dodałem, więc chyba już jesteśmy nawet dodani.
No tak, tak, tak.
Super. Ty, Dawid, to weź mi, yy, weź mi p- powiedz, jak ja mam to wszystko ogarnąć, bo to czy z Ryszardem ja muszę pogadać, yy, czy jak ja mam to zrobić, Yy, jak to...
Nie musisz, nie musisz o tym gadać, nie musisz.
<laughs> No to czekaj, yy, bo żeby to wszystko, nie no muszę, żeby to wszystko ustalić i tak dalej, no żeby nie było później żadnego problemu, że pan Ryszard będzie się martwił czy coś takiego, nie?
No tak, masz rację, masz rację.
No, no to właśnie, no to yy, jakbyś, nie wiem, później mi dał czy numer do Ryszarda, czy po prostu powiedział panu Ryszardowi...
Pana Ryszarda, pan Ryszard!
Przepraszam.
Nie będzie mi, nie będzie mi ojca obrażał, nie pozwolę sobie. Ryszarda, pana Ryszarda gdzie jest szczeniaku.
Obraziłeś mi ojca. Tego ci nie daruję.
Franio, dwadzieścia złotych.
Franio, o kurwa.
Dawid tu Franio. Powtarzam tu Franio. Przepraszam za to, że powiedziałem Ryszard zamiast pan Ryszard. Dawid tu Franio. Powtarzam tu Franio. Przepraszam za to, że powiedziałem Ryszard zamiast pan Ryszard.
Gagary, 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 Franio, wysłał donata, Franio. Gagary, gagary, wysłał donata, wysłał donata, Franio. Franio, wysłał donata, gagary, gagary, Franio, wysłał donata, gagary, gagary, gagary. A wchodzi na Discorda. Wchodzimy na Discorda, wchodzimy na Discorda. No już jestem.
Dobra, przepraszam cię, Dawid, yy, pan Ryszard.
Okej, dobrze.
No, moja wina, bo wiesz, bo ja jestem niewyspany i tak dalej i mi się pomiesza, pomieszało. No.
No dobrze.
Przepra- Dobra, słuchaj Dawid, yy, to yy, powiedziałbyś, yy, nie wiem, czy teraz pan Ryszard jest. Powiedziałbyś panu Ryszardowi, w sensie zapytałbyś się, czy na pewno nie jest, to nie jest problem, że tam w sobotę czy w niedzielę yy, ci tam zabrać na jakiś czas, na dzień, na kilka godzin?
To musi ja wejść na prywatny, z moim tatą pogadać, okej?
To zawołaj go do komputera po
No ale Franio.
Halo, czekaj. O.
Poczekaj, czekaj, wy- wyciszę live'a, wyciszę live'a. Żeby ludzie nie słyszeli, poczekaj.
Ale czego nie słyszeli?
A dlaczego Franio się, przepraszam.
Skończ, kurwa, to
Franio się, Franio się się spytał, a co agresją wyzywasz go?
Nie, na obecną chwilę ja jestem po zabiegu, nie ma żadnych spotkań. Będzie
Ale, za, ale z Dominikiem, z, z, z Dominikiem było spotkanie, pozwoliłem.
w październiku dopiero będzie możliwość.
W październiku? A dlaczego w październiku?
Tak. Bo ja się będę lepiej czuł.
Dobrze, już! Nie musicie papy.
Jak znasz, Franio, Sranio, inni wszyscy by chcieli.
Ale dostanę, ale dostanę tysiaka za to, tysiaka bym dostał. Tysiąc, tysiąc złotych bym dostał od niego.
Dobrze.
Od niego tysiąc złotych.
Nie są ci potrzebne pieniądze.
Ale jakbym za takiego streamka dostał tysiąc, jakbym za takiego streamka dostał tysiąc złotych, to bym...
Skończ, skończ, bo oszalejesz na punkcie tych pieniędzy, kurwa.
Ja bym się cieszył, cieszyłbym się.
Masz. Jest coś więcej wartościowego niż pieniądze.
Ja się pytał, skąd jesteś, mój tata, kazał mi cię spytać, zadzwonić.
Yy, wiesz co, ja jestem z Warszawy.
Nie,
Yy, jak coś, to możesz mu pokazać, że ja ten, że ja mam transmisję, yy, że ja normalnie streamuję i tak dalej, nie?
Z Warszawy.
Żeby nie było później.
No tak, ma, masz live'a, masz live'a. A dać ci, a dać...
nie chcę, powiedz, że w październiku będziesz mógł się spotkać.
W październiku, pasuje ci?
No, do października to jeszcze z trzy miesiące, nie?
Ale czy ci pasuje, mój tata się pyta.
Ja nie pytam się, ty się pytasz.
Y, No na pewno, na pewno, na pewno mi pasuje, nie?
No.
Tylko że bardziej, bo, ale nie ma, czyli nie, y, na pewno nie ma możliwości, że jakoś bliżej, nie?
Okej, to ty, no, no. Tatuś, a, nie, a Franio ci pyta, czy nie ma takiej możliwości gdzieś bliżej. Powie Łódź może, Łódź bardziej, Łódź.
Co Łódź?
Nie bliżej.
Yy, bo on jest... Skąd ty...
Nie, nie, chodzi, żeby.
Powiedz, że przyjedzie.
Chodzi, że data, ja przyjadę, <laughs> ja przyjadę.
Do Łodzi przyjedzie.
Do Łodzi przyjedzie, do Łodzi przyjedzie, tak powiedział, wszystko się zadzwoni.
Nie ma dopiero w październiku, skąd się...
Ale co ty gadasz? Bo wczoraj gadaliśmy, to twój tata powiedział, że szóstego września jesteście w Gliwicach. I że możecie albo dzień wcześniej, albo dzień później zrobić live'a.
No,
Nawet mi to powiedział wczoraj.
no szósty, szósty, zero dziewiąty, dwa zero piąty.
Co to, co to za kłamczuszek teraz jest? Twojemu tacie po prostu się nie chce.
Nie kłamie mój. Nieprawda.
Dawid, ja jak, jak będziesz chciał, ja normalnie mogę ci zapłacić, nie? I tak dalej. Ja ci tu zrobię jakiś prezent.
Okej, dobrze, nie ma sprawy, no.
Panu, panu Ryszardowi też na pewno coś przywiozę, nie?
No dobrze, dobrze.
Tylko że, y, czyli nie ma opcji w ogóle, żeby, żeby na przykład, nie wiem, w ten weekend albo następny, nie ma takiej opcji, nie?
Tatuś,
Żeby był, wiesz, no w wakacje, nie? Bo później ja y, do, na uczelnię idę.
tatu, a pytał się, Frani się pyta, czy nie dałoby się w weekend, bo on, bo niedługo są wakacje, wakacje są.
Nie dałoby się. W październiku powiedziałem dopiero.
No dobra.
Ja muszę wyzdrowieć.
Musimy, mój tata jest po ciężkiej operacji, mój tata jest po bardzo ciężkiej operacji w szpitalu i lekarz kazał, i, le, i lekarz kazał mu wypoczywać w ogóle.
Ja rozumiem. No, ży- po, powiedz, że ten, że życzę zdrowia, natomiast wiesz, no i my nie będzie, byśmy nie przeszkadzali na pewno, nie?
Dawid,
Tylko bym cię odebrał i bym cię odstawił, by się nic nie stało.
No tak, masz rację, masz rację.
Dawid, Dawid, słuchaj, Dawid, słuchaj, tak.
No.
Franio przyjedzie, nie, tam na ulicę Warszawską.
No.
Powiesz dla taty, że idziesz na Lewityn, a tak naprawdę pójdziesz z Franiem i on cię odwiezie i tata nic się nie dowie, stary.
Albo do portu Łódź Ikea, do portu Łódź Ikea pojedziecie, czy coś takiego.
No.
Po prostu słuchaj.
Ale jak pójdę, ale jak pójdę, ale poczekaj, poczekaj, jak pójdę z Franem na Lewityn, to pobiją go, bo oni go tam nie lubią.
Czekaj, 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 słuchaj mnie, czekaj, słuchaj mnie. Kurwa, nie drzyj się.
On, on,
Ej, nie drzyj się, żeby twój tata nie słyszał, czekaj. Po prostu.
ale posłuchaj, jak on powiedział Franie ze mną na Lewityn, to oni go tam pobiją, bo do cholery oni powiedzieli, oni powiedzieli, że Frania...
Ale człowieku, nie pojedziecie na Lewityn. Powiesz tacie, że jedziecie na Lewityn albo do portu Łódź Ikea, po prostu sam jedziesz. A twój tata przecież musi cię puścić.
Nie, nie będę kłamał taty.
Aha.
No
Ulani powiedział tak, powiedział tak. Yy, powiedz twojemu tacie, że jedziesz na Lewityn albo do portu, do manufaktury, to cię puści. I żeby, i żeby ci prawdy nie dowiedział. To powiedział Ulani tata. Powiedział Ulani. Okłam tatę, że jedziesz na Lewityn albo do portu Łódź. To cię puści.
Rajmund, pięćdziesiąt złotych, zrób tego I R L z Franiem to będą wysyłać takie duże donaty, zrób tego I R L z Franiem to będą wysyłać takie duże donaty w ten weekend.
pięćdziesiąt złotych.
Pierdol się.
Co?
Niech sobie robią z Franiem, a nie, a nie ty nie będziesz teraz robił. Skończ!
A ja nic nie mówię! Ja się nie odzywam.
Już zaczynasz, to po co mnie ciągniesz? Po co mi donaty?
Chciałem tylko się później tego donate'a, to wszystko.
Mało ci pieniędzy, to ci dam. Daj mi, kurwa, maj spokój.
Już się nic odzywam, nie odzywam się.
Potrzebujesz pieniędzy, dam ci.
Nie chcę.
No.
Tu uspokój się.